Wracam, wracam po długiej rozłące. Wracam, wracam po długiej rozłące, dłonie twoje niecierpliwie lgnące. Wszystko dawne, a niby na nowo. Drogi oddech, znajomy ruch głową. Znów prowadzisz przez wszystkie pokoje i idziemy, idziemy oboje. Nowej sukni nie postrzegłem wcale. Śmiech twój dzwoni, że patrzę niedbale. Pokazujesz dłonią niespodzianie nowe kwiaty obicia na ścianie. I list do mnie zaczęty na stole, pełen żalu. Niech leży, tak wolę. Okno nagle otwierasz w głąb nieba, niepotrzebnie. A właśnie tak trzeba. Dłoń mą tulisz do serca, więc słyszę, jak uderza, choć w ustach masz ciszę. I w tej ciszy, w straszliwym milczeniu skroń mi, płacząc, składasz na ramieniu.